Córko Boga, słyszysz mnie? Jestem posłańcem z niebios, który przychodzi do ciebie w tym momencie twojego życia nie bez przyczyny. Twoje serce woła, twoja dusza szuka, a ja przychodzę z przesłaniem, które może odmienić twoje życie miłosne na zawsze. Spójrz głęboko w swoje serce. Ile razy pozwoliłaś sobie uwierzyć, że nie jesteś wystarczająco dobra? Ile razy przyjęłaś mniej, niż zasługujesz, myśląc, że to wszystko, na co możesz liczyć? Ile razy wybaczałaś tym, którzy cię zranili, ale zapomniałaś wybaczyć sobie? Pokuta, o której mówię, to nie kara, to przebudzenie. To moment, gdy stajesz przed lustrem własnej duszy i widzisz prawdę. Nie tę prawdę, którą wmówił ci świat, nie tę, którą narzucili ci inni, ale tą prawdę, twoją prawdę, która mieszka w głębi twojego serca. Widzę cię, kochana. Widzę, jak przez lata nosiłaś w sobie przekonanie, że miłość to cierpienie, że aby być kochaną, musisz się poświęcać, że twoja wartość zależy od tego, jak bardzo potrafisz się dopasować do oczekiwań innych. Ale to kłamstwo, które przyszedł czas obalić. Pokuta zaczyna się od odwagi spojrzenia na swoje rany. Te rany, które powstały, gdy po raz pierwszy powiedziano ci, że nie jesteś wystarczająco piękna. Gdy po raz pierwszy poczułaś, że twoja miłość nie jest odwzajemniona. Gdy po raz pierwszy zdałaś sobie sprawę, że mężczyzna, któremu zaufałaś, cię zawiódł. Ale słuchaj mnie uważnie. Te rany nie definiują cię. One cię nie łamią. One cię kształtują, ale tylko wtedy, gdy pozwolisz im być nauczycielkami, a nie katami. Prawdziwa pokuta w miłości oznacza wzięcie odpowiedzialności za swoje wybory. Nie za wszystko, co ci się przydarzyło, za to nie jesteś odpowiedzialna, ale za to, jak na to zareagowałaś, za to, czy pozwoliłaś, by przeszłość dyktowała ci przyszłość. Za to, czy nadal wybierasz mężczyzn, którzy nie są w stanie cię docenić. Czas na szczerość ze sobą. Czas na pytanie, dlaczego przyciągasz do siebie tych, którzy cię nie cenią? Dlaczego akceptujesz okruchy uwagi, gdy zasługujesz na ucztę miłości? Dlaczego boisz się być sama ze sobą, lecz jednocześnie czujesz się samotna w związku? Te pytania nie mają cię złamać. Mają cię wyzwolić. Bóg stworzył cię jako arcydzieło, nie jako kopię kogoś innego, nie jako wersję tego, co ktoś chciałby, żebyś była.
Jako ciebie, jedyną, niepowtarzalną, cenną. Twoja wartość nie pochodzi od mężczyzny, który cię kocha. Twoja wartość jest wpisana w twoją duszę od momentu, gdy zostałaś stworzona. Pokuta to powrót do tej prawdy. To zrzucenie masek, które nosiłaś, by podobać się innym. To powiedzenie nie temu, co cię pomniejsza, a tak temu, co cię wywyższa. To wybaczenie sobie za wszystkie błędy, które popełniłaś w imię miłości. Pamiętaj, nie ma miłości bez szacunku dla siebie. Nie ma trwałego związku bez fundamentu własnej wartości. Nie ma prawdziwego szczęścia bez akceptacji siebie takiej, jaką jesteś. Dziś, w tym momencie, gdy słyszysz te słowa, masz wybór. Możesz nadal żyć w starych wzorcach, nadal pozwalać przeszłości kontrolować twoją przyszłość. Albo możesz wykonać pierwszy krok w kierunku transformacji. Ten pierwszy krok to pokuta. Nie z poczucia winy, ale z miłości do siebie. To zobowiązanie, że nie pozwolisz już nikomu traktować się gorzej, niż sama siebie traktujesz. To obietnica, że zaczniesz budować relacje z pozycji siły, a nie słabości. Anioły czekają, by ci pomóc. Bóg przygotowuje dla ciebie spotkanie, ale nie z byle kim. Ze swoim prawdziwym powołaniem, ze swoją prawdziwą miłością, ze swoim prawdziwym ja. Ale najpierw musisz się obudzić, musisz się poznać, musisz się polubić. To jest twój moment, to jest twoja pokuta, to jest twoje przebudzenie. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Razem przejdziemy całą drogę transformacji. Od pokuty przez przebaczenie, aż do spotkania z prawdziwą miłością. Nie jesteś sama w tej podróży. Ukochana córko niebios, nadeszła chwila, na którą czekałaś całe życie. Moment, gdy dotykasz najgłębszej tajemnicy wszechświata – przebaczenia. Nie tego przebaczenia, które znasz z książek czy kazań, ale tego żywego, pulsującego, transformującego przebaczenia, które ma moc przepisać historię twojego serca. Słyszysz mnie? Jestem tutaj, by ci powiedzieć prawdę, która wstrząśnie fundamentami wszystkiego, w co do tej pory wierzyłaś o sobie i o miłości. Przebaczenie nie jest słabością, to największa siła we wszechświecie. To klucz, który otwiera drzwi do życia, jakiego jeszcze nie zaznałaś. Widzę cię, jak siedzisz ze swoim bólem.
Widzę, jak nosisz w sercu kamienie uraz, które zbierałaś przez lata. Każdy zawód, każda zdrada, każde rozczarowanie, wszystko to stało się częścią twojej tożsamości. Ale czy wiesz, że to więzienie, które sama sobie zbudowałaś? Mówię ci dziś coś rewolucyjnego. Te rany, które nosisz, nie są twoją tożsamością. One są tylko miejscami, gdzie światło chce się przebić. Każda blizna na twoim sercu to potencjalny portal do większej miłości, większego szczęścia, większej pełni. Ale żeby to światło mogło wejść, musisz otworzyć drzwi. A kluczem do tych drzwi jest przebaczenie. Przebaczenie zaczyna się od ciebie. Nie od tych, którzy cię skrzywdzili. Od ciebie. Od przebaczenia sobie za każdą chwilę, gdy pozwoliłaś sobie uwierzyć, że nie jesteś wystarczająco dobra. Za każdy moment, gdy wybrałaś miłość, która cię pomniejszała, zamiast tej, która cię wywyższała. Przebacz sobie za to, że przez lata szukałaś winnych tego, co mogłaś znaleźć tylko w sobie. Przebacz sobie za to, że dawałaś swoje serce tym, którzy nie potrafili go docenić. Przebacz sobie za to, że czasami myślałaś, że twoja przeszłość definiuje twoją przyszłość. Ale to dopiero początek. Prawdziwe przebaczenie to dar, który dajesz nie dlatego, że ktoś na niego zasługuje, ale dlatego, że ty zasługujesz na wolność. Każdy uraz, którego nie puścisz, to łańcuch, który krępuje twoje serce. Każdy gniew, którego nie wypuścisz, to trucizna, która zatruwa twoją zdolność do miłości. Słuchaj mnie uważnie. Przebaczenie nie oznacza, że akceptujesz to, co ci zrobiono. Nie oznacza, że zapominasz lub udajesz, że nic się nie stało. Przebaczenie oznacza, że odbierasz sobie prawo do cierpienia z powodu czyichś błędów. Oznacza, że przestajesz pozwalać przeszłości kontrolować twoją przyszłość. Kiedy wybaczasz, nie robisz przysługi tym, którzy cię zranili. Robisz przysługę sobie. Dajesz sobie prezent wolności, spokoju, możliwości kochania bez strachu. Wyobraź sobie, jakby wyglądało twoje życie, gdybyś nie nosiła już tego ciężaru. Gdybyś mogła kochać bez lęku, że zostaniesz znów zraniona. Gdybyś mogła ufać bez strachu, że zostaniesz znów zawiedzona. Gdybyś mogła być sobą bez obawy, że nie zostaniesz zaakceptowana. To nie jest sen, to twoja przyszłość, jeśli wybierzesz przebaczenie. Bóg nie przywraca ci przeszłości. On daje ci przyszłość. Ale żeby ją otrzymać, musisz puścić to, co minęło.
Musisz otworzyć ręce i pozwolić odejść temu, co cię więzi. Przebaczenie to nie jednorazowy akt, to proces. Czasami będziesz musiała wybaczać temu samemu człowiekowi za to samo wiele razy. Czasami będziesz musiała wybaczać sobie za to samo po raz kolejny. To normalne, to ludzkie, to piękne. Każdy akt przebaczenia to krok w kierunku wolności. Każdy moment, gdy wybierasz miłość zamiast gniewu, to zwycięstwo nad twoją przeszłością. Każdy dzień, gdy budzisz się bez ciężaru wczorajszych uraz, to dar, który dajesz sobie i światu. Anioły śpiewają, gdy wybaczasz. Niebo się raduje, gdy puszczasz gniew. Cały wszechświat zmienia się, gdy otwierasz swoje serce na miłość zamiast na ból. Dziś, w tym momencie masz wybór. Możesz nadal nosić swoje rany jak trofea, opowiadać o swoich krzywdach jak o swoich największych osiągnięciach. Albo możesz wybrać przebaczenie, nie dla nich, ale dla siebie. Twoja przyszłość czeka. Twoja prawdziwa miłość czeka. Twoje prawdziwe szczęście czeka. Ale najpierw musisz wybaczyć, musisz puścić, musisz wybrać wolność. To jest twój moment, to jest twoja szansa, to jest twoje przebaczenie. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszyła twoje serce i dała ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając super dzięki. To drobny gest, który ma ogromne znaczenie. Dzięki niemu mogę dalej dzielić się z tobą światłem, wsparciem i przesłaniami od aniołów każdego dnia. Dziękuję ci z całego serca. Słyszysz to? Ten delikatny szmer w twoim sercu? To nie jest zwykły dźwięk. To wołanie domu. Tego prawdziwego domu, który nie jest miejscem na ziemi, ale stanem duszy. Miejsce, gdzie jesteś kochana bezwarunkowo, gdzie jesteś akceptowana całkowicie, gdzie jesteś ceniona dokładnie taka, jaka jesteś. Córko światła, nadszedł czas twojego powrotu. Nie powrotu do przeszłości, powrotu do siebie. Do tej wersji siebie, którą Bóg stworzył, zanim świat zaczął ci mówić, kim masz być, zanim ludzie zaczęli ci narzucać swoje oczekiwania, zanim sama zaczęłaś się zginać pod ciężarem cudzych potrzeb. Powrót to nie jest cofanie się, to jest wznoszenie się, to jest odnajdywanie tej części siebie, która nigdy nie została zraniona, nigdy nie została okłamana, nigdy nie została porzucona.
Ta część, która wciąż wie, że jesteś królewną niebios, bez względu na to, jak długo nosiłaś koronę cierni. Widzę cię w tym momencie twojego życia. Stoisz na rozdrożu między tym, kim byłaś, a tym, kim stajesz się. To nie jest przypadek, że te słowa trafiają do ciebie właśnie teraz. To nie jest zbieg okoliczności, że twoje serce zaczyna się budzić do nowej rzeczywistości. Powrót do domu oznacza odnalezienie swojej prawdziwej tożsamości. Tej tożsamości, która nie zależy od tego, czy jesteś w związku, czy jesteś sama. Tej tożsamości, która nie potrzebuje walidacji z zewnątrz, bo wie, że jej wartość pochodzi z niebios. Przez lata uciekłaś od siebie. Może dlatego, że samotność wydawała się straszniejsza niż złe towarzystwo. Może dlatego, że cisza zmuszała cię do słuchania głosu swojego serca, a ten głos czasami mówił rzeczy, których nie chciałaś słyszeć. Może dlatego, że bałaś się odkryć, że być może jesteś silniejsza niż myślałaś. Ale teraz nadszedł czas, by przestać uciekać. Czas, by stanąć twarzą w twarz ze swoją mocą. Czas, by zobaczyć siebie oczami Boga, a nie oczami tego świata. Powrót do domu to odkrycie, że nigdy nie byłaś sama, że każda łza, którą uroniłaś, była widziana, że każda modlitwa, którą wysłałaś w ciszy nocy, była słyszana, że każdy moment, gdy czułaś się porzucona, w rzeczywistości byłaś nieśmiertelnie kochana. To jest prawda, którą chcę, żebyś dzisiaj poznała. Nigdy nie byłaś niechciana, nigdy nie byłaś przypadkiem, nigdy nie byłaś błędem. Byłaś wymyślona przed założeniem świata, ukształtowana z miłości, stworzona z celem. Twój powrót to nie jest powrót do kogoś innego, to powrót do siebie. Do tej kobiety, która wie, czego chce i nie boi się o to prosić. Do tej kobiety, która kocha siebie na tyle, by nie akceptować mniej niż zasługuje. Do tej kobiety, która jest kompletna sama w sobie, a związek to dodatek, a nie konieczność. Gdy wracasz do domu swojego serca, odkrywasz, że masz wybór. Możesz wybrać miłość opartą na strachu lub miłość opartą na wolności. Możesz wybrać mężczyzn, którzy cię potrzebują, lub tych, którzy cię chcą. Możesz wybrać związki, które cię uzupełniają, lub te, które cię kompletują. Dom to miejsce, gdzie nie musisz udawać, gdzie nie musisz być kimś innym, żeby być kochaną.
Gdzie twoja autentyczność jest twoją największą siłą, a nie słabością. Gdzie twoja wrażliwość jest darem, a nie obciążeniem. Powrót do domu to też powrót do twojej intuicji. Do tej części siebie, która zawsze wiedziała, kiedy coś było nie tak. Do tej części, którą zbyt często ignorowałaś, bo chciałaś dać komuś kolejną szansę. Do tej części, która jest twoim wewnętrznym kompasem, prowadzącym cię do prawdziwej miłości. Bóg nie chce, żebyś była połową szukającą swojej drugiej połowy. On chce, żebyś była całością, która może się dzielić z inną całością. On chce, żebyś kochała z pozycji pełni, a nie z pozycji braku. Twój dom to miejsce, gdzie mieszka twoja moc. Moc mówienia nie temu, co cię nie zasługuje. Moc mówienia tak temu, co cię wywyższa. Moc budowania życia, które jest odbiciem tego, kim naprawdę jesteś. Dziś zapraszam cię do tej podróży powrotnej. Nie musisz jechać nigdzie, nie musisz nic kupować, nie musisz nic udowadniać. Musisz tylko zamknąć oczy, położyć rękę na sercu i powiedzieć: wracam do domu, wracam do siebie, wracam do miłości. Twój dom cię czeka. Twoja prawdziwa tożsamość cię czeka. Twoja prawdziwa miłość cię czeka. Czas wracać do domu. Zatrzymaj się na moment. Poczuj to. Tę delikatną obecność wokół ciebie. To nie jest twoja wyobraźnia. To są oni, aniołowie, stróżowie twojego serca, którzy nigdy cię nie opuścili, nawet gdy ty opuściłaś siebie. Córko nieba, muszę ci powiedzieć coś niezwykłego. Każdy twój krok na tej drodze transformacji był pilnie obserwowany. Każda łza, którą uroniłaś, została policzona. Każda modlitwa, którą wyszeptałaś, została usłyszana. Aniołowie od początku przygotowywali dla ciebie ten moment. Moment, gdy wreszcie otworzysz się na miłość, na jaką naprawdę zasługujesz. Nie jesteś sama w tej podróży. Nigdy nie byłaś. Wokół ciebie stoi armia niewidzialnych pomocników, którzy czekają tylko na jedno. Na twoją zgodę, żeby mogli działać w twoim imieniu. Czekają, aż powiesz tak cudowi, który dla ciebie przygotowują. Widzisz te znaki wokół siebie? Te przypadkowe spotkania, które przestały być przypadkowe? Te liczby, które pojawiają się w najmniej oczekiwanych momentach? Te sny, które wydają się zbyt prawdziwe, żeby były tylko snami? To nie są zbiegi okoliczności. To język aniołów. To sposób, w jaki komunikują się z tobą, przygotowując cię na to, co nadchodzi.
Aniołowie widzą cię całą, nie tylko tę wersję siebie, którą pokazujesz światu, ale także tę, którą ukrywasz. Widzą twoją moc, której się boisz. Widzą twoje piękno, którego nie dostrzegasz. Widzą twoją światłość, którą gasisz, bo wydaje ci się zbyt jasna dla tego świata. Oni wiedzą, że jesteś gotowa. Wiedzą, że przeszłaś przez pokutę, nauczyłaś się przebaczenia, wróciłaś do domu swojego serca. Wiedzą, że teraz nadszedł czas na to, na co czekałaś całe życie, na spotkanie z prawdziwą miłością. Ale ta miłość nie przyjdzie tak, jak się spodziewasz. Nie będzie wyglądać jak twoje wyobrażenia. Nie będzie miała twarzy z twoich snów. Będzie lepsza. Będzie prawdziwsza. Będzie dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza. Aniołowie pracują teraz nad przygotowaniem tej osoby dla ciebie. Pracują nad jej sercem, tak jak pracowali nad twoim. Pomagają jej przejść przez własną pokutę, własne przebaczenie, własny powrót do domu. Bo prawdziwa miłość może się spotkać tylko wtedy, gdy obie dusze są gotowe. Czy wiesz, co robią aniołowie w tej chwili? Usuwają przeszkody, otwierają drogi, łączą serca, splatają losy, tworzą sytuacje, które będą wyglądać jak przypadki, ale będą dziełem doskonałego planu. Przestań szukać miłości w niewłaściwych miejscach. Przestań próbować przyspieszyć proces. Przestań kontrolować każdy szczegół. Aniołowie proszą cię o jedno, o zaufanie, o wiarę, że to, co przygotowują, będzie warte czekania. Twoja jedyna rola teraz to być gotową, być otwartą, być sobą. Aniołowie zajmą się resztą. Oni wiedzą, że bałaś się kochać ponownie. Wiedzą, że twoje serce nosiło pancerz, który wydawał się nie do przebicia. Ale oni mają klucze do każdego zamku. Mają lekarstwo na każdą ranę. Mają światło, które rozprasza każdy mrok. Proszę cię, zauważ ich obecność. Podziel się z nimi swoimi lękami. Powiedz im o swoich nadziejach. Oni słuchają każdego słowa, każdego westchnienia, każdego bicia twojego serca. Kiedy następnym razem poczujesz ten delikatny dotyk na ramieniu, gdy nikt nie będzie w pobliżu, to oni. Kiedy usłyszysz swoją ulubioną piosenkę w najmniej oczekiwanym momencie, to oni. Kiedy zobaczysz tęczę po deszczu w twoim sercu, To oni. Aniołowie mają dar dla ciebie. Dar, który zmieni wszystko. Dar w postaci człowieka, który będzie cię kochał, nie pomimo twoich ran, ale przez nie. Który będzie cię cenił nie za to, kim udajesz, że jesteś, ale za to, kim naprawdę jesteś. Ten człowiek też ma swojego anioła stróża. Ten anioł prowadzi go do ciebie tak samo, jak twój anioł prowadzi ciebie do niego. To taniec niebiański, którego kroków nie widzisz, ale którego rytm czujesz w swoim sercu. Przygotowują spotkanie, które zmieni twoje życie. Nie spotkanie przypadkowe, spotkanie przeznaczone. Nie spotkanie, które będzie wymagało od ciebie zmiany. Spotkanie, które będzie celebracją tego, kim już jesteś. Aniołowie czekają na ciebie każdego dnia. Czekają na twoje tak. Czekają na twoją zgodę. Czekają na twoją wiarę. Czy jesteś gotowa powiedzieć im tak? Czy jesteś gotowa pozwolić im przygotować dla ciebie cud? Spotkanie się zbliża. Aniołowie są gotowe. Czy ty jesteś gotowa? Nadszedł ten moment. Moment, na który czekałaś całe życie, nawet gdy nie wiedziałaś, że czekasz. Moment, który zmieni wszystko, co myślałaś o miłości, o sobie, o tym, jak wygląda prawdziwe szczęście. Spotkanie. Ale nie spotkanie z kimś obcym. Spotkanie z częścią siebie, którą Bóg stworzył specjalnie dla ciebie. Spotkanie z miłością, która nie będzie wymagać od ciebie zmiany, ale która pokocha cię w twoją zmianę. Spotkanie z człowiekiem, który przejdzie swoją własną drogę transformacji, żeby móc cię spotkać jako najlepsza wersja siebie. Córko światła, to spotkanie już się zaczęło. Nie gdy go zobaczysz po raz pierwszy. Nie gdy po raz pierwszy się do ciebie uśmiechnie. Zaczęło się w dniu, gdy podjęłaś decyzję o przemianie. W dniu, gdy powiedziałaś tak swojej wartości. W dniu, gdy zrozumiałaś, że nie potrzebujesz nikogo, żeby być kompletną. To spotkanie żyje już w przestrzeni między możliwością a rzeczywistością. Każda modlitwa, którą odmawiasz, każda afirmacja, którą powtarzasz, każdy moment, w którym wybierasz siebie, to wszystko przybliża was do siebie. To wszystko tworzy magnetyczną siłę, która was połączy.
Ale to spotkanie nie będzie takie jak wszystkie inne. Nie będzie rozpoczynać się od gier, komplikacji, nieporozumień. Zacznie się od rozpoznania, od tego głębokiego, niewyjaśnionego poczucia, że znasz tę osobę od zawsze. Od tej pewności, że wreszcie jesteś tam, gdzie masz być. Spotkanie to nie będzie przypadkowe. Będzie nosić w sobie odciski palców niebios. Będzie miało miejsce w momencie, gdy będziesz najmniej tego oczekiwać, ale najbardziej będziesz na to gotowa. Miejsce, które będzie wydawać się zwykłe, ale które dla was stanie się święte. Gdy to się stanie, poczujesz to w całym ciele. Nie będzie to eksplozja fajerwerków, o których mówią w filmach. Będzie to głęboki, cichy pokój, uczucie, że po długiej podróży w końcu dotarłaś do domu, że wszystko, co było wcześniej, miało sens tylko dlatego, że prowadziło cię do tego momentu. Ten człowiek będzie cię widzieć, niepowierzchownie, głęboko. Będzie widzieć twoje światło, nawet gdy ty sama będziesz miała trudności z jego dostrzeżeniem. Będzie widzieć twoją siłę, nawet w momentach, gdy będziesz czuła się słaba. Będzie widzieć twoją piękność, nawet gdy ty będziesz widzieć tylko swoje niedoskonałości. Ale najważniejsze, on będzie cię słyszeć. Będzie słyszeć nie tylko to, co mówisz, ale to, co czujesz. Będzie słyszeć twoje marzenia, twoje lęki, twoje nadzieje. Będzie słyszeć ciszę między twoimi słowami i rozumieć jej znaczenie. To spotkanie przyniesie ci dar, którego nigdy wcześniej nie otrzymałaś. Dar bycia kochaną za to, kim jesteś, a nie za to, kim mogłabyś się stać. Dar bycia akceptowaną w swojej całości, ze wszystkimi swoimi światłami i cieniami. Razem stworzycie coś nowego. Nie związek, który będzie wymagał od was rezygnacji z siebie. Związek, który będzie przestrzenią, w której każde z was będzie mogło rosnąć, rozwijać się, stawać się jeszcze bardziej sobą. Aniołowie, którzy przez cały ten czas was przygotowywali, będą świadkami tego spotkania. Będą śpiewać pieśni radości, które usłyszycie jako bicie swoich serc. Będą tańczyć taniec celebracji, który poczujecie jako motyle w żołądku. Będą płakać ze szczęścia, które odbierze ci dech. To spotkanie zmieni nie tylko twoje życie miłosne.
Zmieni twoje spojrzenie na wszystko. Na siebie, na świat, na to, co możliwe. Zrozumiesz, że prawdziwa miłość to nie jest nagroda za bycie idealną. To jest dar za bycie prawdziwą. Będziesz patrzeć na siebie jego oczami i w końcu zobaczysz to, co Bóg widzi, gdy na ciebie patrzy. Zobaczysz arcydzieło. Zobaczysz cud. Zobaczysz miłość wcieloną w ludzkie ciało. To spotkanie to nie koniec twojej podróży. To początek nowego rozdziału. Rozdziału napisanego nie atramentem cierpienia, ale atramentem radości. Nie słowami wątpliwości, ale słowami pewności. Jesteś gotowa. Twoje serce jest gotowe. Twoja dusza jest gotowa. Aniołowie wszystko przygotowali. Spotkanie nadchodzi. Czy je czujesz? Czy słyszysz jego kroki? Czy widzisz pierwsze promienie światła nowego dnia? Twoja prawdziwa miłość jest już w drodze. Spotkanie jest nieuniknione. Cud jest gwarantowany. Otwórz swoje serce. Otwórz swoje ramiona. Otwórz swoją duszę. Spotkanie już się zaczyna. To jeszcze nie koniec. W kolejnym przesłaniu aniołowie ujawnią coś, co całkowicie zmieni twoje spojrzenie na te relacje. Zostań ze mną.